Good afternoon, everybody. My name is Gerd Poppel. Uh, I'm the owner and president of NutraPet Systems in Saint Joseph, Missouri, U S.
Witam serdecznie, nazywam się Gerd Poppel, jestem właścicielem i prezesem firmy NutraPet Systems.
It is a product development company which helps uh, pet food companies and animal health companies developing unique products, in particular probiotics.
Jest to firma opracowująca produkt do ochrony zdrowia zwierząt z zawartością probiotyków.
It is a very tough act to follow Grant Morgan because he very impressively showed what probiotics can do and how important they are for the mankind.
Muszę przyznać, że wysoki poziom tutaj mój przedmówca wyznaczył.
However, it's the same for animals.
Ciężko będzie mi, podejrzewam, dorównać mu.
And as we know, and most of us have dogs and cats or any other critters, they deserve a special attention when it comes to their health and well-being.
Mówił bardzo ambitnie i bardzo długo na temat ochrony zdrowia u ludzi i roli probiotyków w tej dziedzinie. Ja będę mówić o małych zwierzętach, mianowicie o, o psach najczęściej.
So what I'm going to talk about today is a little bit about this well-being aspect in pet food and animal health.
I o tak maleńkim aspekcie żywienia zwierząt, jakim są probiotyki, a jednocześnie taki wielki to aspekt.
First of all, I would like to introduce you a little bit more to the pet food industry as such, in particular in the U S, since this is the largest market, which accounts for about fifty billion dollars in total revenues.
Będę mówił o a, rynku produktów dla zwierząt, produktów żywnościowych dla zwierząt.
And by the way, this is exactly the amount which is sold in pet food, commercialized pet food around the world.
Jest to właściwie ilość, trzydzieści milionów, jest to ilość, jaka jest sprzedawana na produktów dla zwierząt, jaka jest sprzedawana na rynku każdego roku.
So just to put it in perspective. But before we go into the details, let's talk a little bit about the pets and the human element. There's a very strong emotional bond. How many of you have pets in the audience?
Pomiędzy ludźmi a zwierzętami jest ogromna więź emocjonalna. Proszę o podniesienie ręki osoby, które mają w domu jakieś zwierzę.
Well, I would estimate by the number of hands I have seen, it is more than fifty percent here in the audience.
Widząc te ręce, mogę wycenić, że jest to ponad pięćdziesiąt procent obecnych na tej sali.
So that tells us a little bit how powerful it can be uh, when you talk about the population of pets.
Zobaczmy zatem, jak potężne, jak potężny to temat, kiedy mówimy o populacji zwierząt domowych.
The U S market, or the U S as such, accounts for about eighty million dogs and about seventy million cats.
Populacja zwierząt domowych to jakieś osiemdziesiąt milionów psów, siedemdziesiąt milionów kotów.
It's quite an impressive number, given the fact that there are only three hundred million people.
To ogromnie, to ogromna liczba, biorąc pod uwagę to, że mamy tylko trzysta milionów ludzi.
Now, why is it so important to have a dog or a cat?
Dlaczego to takie istotne, aby dobrze żywić psa lub kota?
When you ask people, why do you own a dog or why do you have a cat?
Jeśli na kogoś spytamy, dlaczego ma psa lub kota, główna odpowiedź brzmi, bo lubię,
The most common answer is, I enjoy it. I will have a longer, healthier, happier, and more fulfilling life by taking care of my pet.
bo, bo że będę żyć dłużej, zdrowiej, w wyższym szczęściu i, i moje życie będzie bardziej satysfakcjonujące, kiedy będę mieć moje zwierzę.
And what I consider, for me, the most striking benefit for my dog, or what I, when I own a pet, is, boy, it is the only friend I can buy, right?
Jest to jedyny przyjaciel, jakiego mogę sobie kupić.
And there's a side effect to it as well.
Ale to ma też swoje złe strony.
Dogs never talk back. You does, okay. <laughs> Well, you know what I mean when you have kids, right?
Psy nam nigdy tego długu nie spłacają. Wiecie o co, wiecie o co mi chodzi? Porównałem to do dzieci.
Okay, let's look at the uh, dog and cat ownership.
Popatrzmy sobie na tabelę obrazującą a,
The statistics show that about fifty-three percent of all the households own any pet.
właścicieli zwierząt domowych w Stanach Zjednoczonych w przeliczeniu na gospodarstwo domowe.
So that's more than half of the households. The dogs are still ahead of the curve with six percent, and about twenty-five percent of households own cats.
Mamy prawie dwadzieścia pięć procent gospodarstw domowych, które mają koty, trzydzieści sześć procent, które mają psy, a reszta to rybki, a ptaki, gryzonie, tudzież gady, włącznie z wężami.
The rest is fish, birds, and all kinds of other critters, gerbils, hamsters, you name it, including snakes. The retail sales value in the U S
W Stanach Zjednoczonych sprzedaż e, detaliczna karm dla zwierząt w latach dwa tysiące trzecim do dwa tysiące czternastego przedstawia się tak, jak widzą Państwo na, a,
on pet food, and here is the important part to understand. You have to differentiate between pet care, all the amounts of money spent in association with an animal, with a pet, and for the food in itself. So we are talking in the U S about twenty billion dollars in pet food sales,
na tym e, grafie. Jest to coś w rejonie dwudziestu miliardów dolarów.
whereas the total amount spent, and I will show more numbers later on, in the U S for pet care is more than fifty billion dollars.
To są ogromne liczby, a uwzględniając dodatkowe koszty opieki, ta liczba sięga do pięćdziesięciu miliardów.
Now, where is this money going? Again, pet food is roughly about eighteen to twenty billion dollars. And the growth is not very impressive.
Kolejny slajd pokazuje
When you look at the previous slide here, the average growth over the years is around about four to five percent.
sprzedaż poszczególnych usług i produktów dla zwierząt w roku dwa tysiące dziesiątym w porównaniu z zeszłym rokiem.
And it's continuous growth.
Widzimy znaczny wzrost, zwłaszcza w dziedzinie karm dla psów z dwóch i ośmiu dziesiątych procent.
And it's very recession-proof, by the way. If you look at these numbers here, you will see that, uh, the pet supplies and pet food does not really grow that fast.
Jest to taka zmiana w porównaniu z rokiem dwa tysiące dziewiątym do wartości osiemnastu przecinek trzydziestu pięciu setnych miliona dolarów, miliarda dolarów.
But what grows tremendously is the veterinary services. Now, why is this the case?
Największy wzrost zanotowano w dziedzinie sprzedaży usług weterynaryjnych.
Well, the veterinarians are opinion leaders. When you have a pet, you go and visit your veterinarian for all kinds of reasons, whether it's ailment or whether it's, uh, you need some food you wanna buy at the vet.
Jeśli mamy zwierzę, to z wielu powodów do tego weterynarza się zgłaszamy. A w przypadku choroby, w przypadku poszukiwania specjalistycznej karmy, no i weterynarz podejmuje decyzję
The veterinarian in the U S makes decisions what the pet owner finally buys and what he does or she does with the pet.
co do tego, co finalnie właściciel zwierzęcia
So it's only natural that this segment is really growing very well, and every new product on the market,
zakupi, bądź co się dalej ze zwierzęciem będzie działo. I każdy nowy na rynku produkt dla zwierząt, jeśli ma poparcie weterynarzy, stanie się komercyjnym sukcesem.
when it's endorsed by a veterinarian, will be a success. Now, why is it so important for probiotics?
Dla, dlaczego jest to takie istotne w przypadku probiotyków?
Well, there is an anthropomorphic behavior between the dog or cat owner and the pet, which means what is good for myself will be good for my pet, which is true, because all the benefits we have heard in the previous, uh, presentation, it is basically true for the pets.
Mamy tak, takie zachowanie antropomorficzne w przypadku właścicieli zwierząt domowych. Oni zakładają odgórnie, że to, co jest dobre dla nich, będzie też dobre dla ich zwierząt. A tak niekoniecznie jest.
So if you eat a yogurt because it's good for you, you might even feed your dog or cat yogurt.
Więc jeśli my jemy jogurt, możemy tym jogurtem też karmić naszego kota lub psa.
And I know many, many dog and cat owners which do exactly the same.
Osobiście znam wielu właścicieli psów lub kotów, którzy robią to samo.
They feed probiotics in the form of a yogurt.
Podają swoim zwierzętom probiotyki w postaci jogurtu.
If you do the Google Search, you can find about seven hundred thousand entries about probiotics.
Gdybyśmy przeszukali Google, e, okazałoby się, że w żywieniu zwierząt e, mamy sześćset siedemdziesiąt jeden tysięcy
There are not too many big companies out there which actually sell probiotics for dogs.
haseł dotyczących stosowania probiotyków.
There are a few like BioGaia and Christian Hansen outside the U S, but in the U S itself, there is not a single big company which actually focuses on pet probiotics.
Poza Stanami Zjednoczonymi przodują w tej dziedzinie firma BioGaia i Christian Hansen.
Nestle Purina is one of the largest pet food companies.
Nestle Purina to jedna z największych firm a produkujących karmy dla zwierząt.
I worked for them for more than twelve years.
Przez lata dla nich pracowałem.
We were actually able to develop one of the first commercialized probiotics,
Udało nam się pierwszy, opracować pierwszy komercyjny probiotyk dla zwierząt.
and it's called Fortiflora. Some of you already heard of it.
Nazywa się on Fortiflora. Myślę, że część z Państwa mogła już o nim słyszeć.
It is quite a success, and it's no surprise that it's only sold through veterinarians.
Był to naprawdę sukces komercyjny, no i nic dziwnego, że sprzedawany jest wyłącznie w gabinetach weterynaryjnych.
So what benefits are mostly advertised and talked about?
Jakie korzyści głównie są komunikowane
Well, similar to the human beings, improved gastrointestinal health, it deals with diarrhea issues, which are quite common actually in dogs,
klientom? Przede wszystkim poprawa stanu przewodu pokarmowego zwierzęcia. Biegunki, które są w miarę częste u zwierząt, jelito wrażliwe, wzdęcia.
gas problems, bloat problems, which can be very serious. It also helps with a much better nutrition absorption, the vitamin, mineral, uh, digestive, uh, absorption of all the essential ingredients you need.
Dodatkowo oferują one lepsze wchłanianie składników odżywczych, poprawiają wchłanianie wszystkich substancji odżywczych, jakich organizm zwierzęcia potrzebuje.
And the most important part is the immune system.
Natomiast najistotna, najistotniejsza część to wpływ na układ odpornościowy.
There is enough scientific evidence out there that by feeding probiotics consistently over a longer, longer period of time will actually increase the antibody levels, and it will increase the macrophage activity.
Podawanie, stałe podawanie probiotyków zwiększa miano przeciwciał oraz zwiększa aktywność makrofagów, komórek układu odpornościowego.
So that means the immune system is strengthened and it's improved over the lifetime of an animal. Now here comes the issue the pet food industry has to deal with.
No i teraz dochodzimy do kwestii, z którą
First of all, you cannot use probiotics in canned.
firmy produkujące
The reason is canned pet food is sterilized, so any probiotics would be dead.
karmy dla zwierząt muszą, muszą sobie poradzić. Jeżeli mamy a,
So you only are left with treats or with dry cat food or dry cat.
puszkowane karmy dla psów, żaden probiotyk w tych warunkach nie przeżyje.
Now the issue here is, because of the water activity of those products and the design of those products, that they are shelf stable of up to two years, will automatically make it very difficult for any probiotic to survive longer than about two to three months, if it's just sprayed on or even washed into the fridge.
Dalej mamy produkty suche, karmy suche. Ze względu na ich niską zawartość wody oraz długi okres przechowywania, dwa do trzech lat nawet, ciężko jest taką florę utrzymać w dobrym stanie, w dobrej kondycji przez okres dłuższy niż dwa trzy miesiące.
Any reputable company knows this because they have worked on it, they tried it, they tried to add probiotic And it never worked.
I każda firma o tym wie, bo próby podejmowano liczne wprowadzenia, dodania probiotyków do karm zwierzęcych i każda z tych prób kończyła się fiaskiem.
There were studies done, in particular, uh, this study here from the Ontario College of Veterinary Medicine, which found that the nineteen commercial pet foods which claimed to use probiotics, none of them contained all the probiotics they claimed.
Sprawdziliśmy żywotność i miano probiotyków w karmach dla psów, badając dziewiętnaście karm dla zwierząt.
So that's a very impressive study because it shows that they struggle with it, okay? twenty-six percent contained no relevant probiotic growth whatsoever.
Każda z nich a, twierdziła, że ma w składzie probiotyki. W dwudziestu sześciu procentach nie zaobserwowano odpowiedniego wzrostu probiotyków.
And probably the most striking reason why it does not work what it is built into a product is your dog will need to consume about five point five kilos on a daily basis to actually benefit from those type of products.
Żadna z tych karm nie zawierała ich wszystkich. Co oznaczało, że pies musiałby spożyć pięć i pół kilograma tej karmy każdego dnia, aby uzyskać e, z tego pożywienia ilość probiotyków równą ilości podawanej w badaniach klinicznych.
So even though the pet food companies would like you to feed five and a half kilo of product every day, I think it's not very practical. So what is the solution behind this?
Jakie jest zatem rozwiązanie tego problemu?
Well, one solution is to feed it as it is, probiotica in a capsule, in a tablet, just add it to the food.
Jedno rozwiązanie to podawanie probiotyków w postaci kapsułki czy też tabletki dodawanej do pożywienia.
Or you develop a dry dog food, dry cat food, with a very low water activity. So the bacteria actually, probiotic actually stays in a dormant stage forever.
Tudzież opracowanie produktów dla zwierząt z niską aktywnością wody, w którym te mikroorganizmy pozostawałyby w stanie uśpienia.
Now this is very costly, very difficult, and uh, I'm not aware of any product out there which can actually do this.
Natomiast jest to rozwiązanie niezwykle kosztowne.
Now you can freeze it, you can freeze dry it, as you know, or you can add it as a liquid to the food.
Możemy mieć produkty mrożone, tudzież podawać probiotyki do pożywienia w postaci płynnej.
Here are a few probiotic supplements which seems to be the solution to this uh, technological issue.
Tutaj mamy kilka suplementów zawierających probiotyki, które wydają się być rozwiązaniem tej kwestii technologicznej, czyli podaż probiotyków następuje w postaci
So you bring probiotics in a highly palatable format so the cats and the dogs will readily eat it, and you manage the water activity level at a very low point.
przyjemnie pachnącej i smakowej kapsułki czy tabletki, którą pies lub kot chętnie spożyje.
And then you have a very good chance that those products will be live and active over a one or two year period of time.
Jest spora szansa, że skutki tego, tej suplementacji ujawnią się po roku lub dwóch.
The S C D probiotics technology has gone slightly different path to manage this technology hurdle.
Dalej technologie,
First of all, we heard a lot already about the consortium technology.
probiotechnologie mogą się między sobą różnić.
The more bacteria strains you offer to the pet, the better off the pet is.
Jeśli chodzi o probiotechnologię firmy S C D, jest to,
We understand why, we have heard it in previous presentations, so I'm not going deeper into this.
jest to kompozycja drobnoustrojów.
The other big advantage is it's a liquid.
Jest to też postać płynna.
And here are a few products from the Developed range of products S D has,
I tutaj mamy kilka produktów z tych ostatnio opracowanych w S C D, które jest, które jest bardzo łatwo podawać.
which are very easy to administer. First of all, the most important part is the activity level of those strains, eleven, fourteen strains are in there, are shelf-stable over, over a very long period of time.
Aktywność tych szczepów, które są zawarte tutaj, utrzymuje się przez bardzo długi okres czasu, czyli te produkty są bardzo trwałe.
You don't have to refrigerate it. You don't have to keep it in a special
Nie trzeba ich przechowywać w lodówce, nie trzeba ich przechowywać w specjalnych pojemnikach.
container. P H is low enough to keep the bacteria dormant,
P H jest wystarczająco niskie, żeby bakterie pozostawały w stanie uśpionym i podawanie takich produktów jest bardzo łatwe.
and the application is very easy. There's only one hurdle you have to take, and that is when you put it on the food, the dog and the cat will enjoy it.
Trzeba tylko jedną, o jednej rzeczy pamiętać. Kiedy nakładamy to na karmę dla zwierząt, dogi, psy czy koty bardzo chętnie będą to jeść.
If you have a cat, you know how difficult it can be to pick a new type of food because of price or because of whatever reason, and you just find out that the cats don't like it.
Jak ktoś ma kota, to wie, jak bardzo trudno jest temu kotu zmienić pożywienie na tańsze czy na inne, ponieważ koty bardzo często odmawiają jedzenia.
So what you do, throw it out and go back to your old food.
I co wtedy? Musimy to wyrzucić i wrócić do starej karmy.
Palatability is one of the biggest issues, in particular in cat food development. If you don't have it right, you cannot sell it.
Smak jest bardzo ważny, szczególnie w karmach dla kotów.
You cannot talk any sense into your dog or into your cat. If they don't like it, they don't eat it.
Nie możemy kotom inaczej tego przetłumaczyć. Jeśli nie smakuje im, to po prostu nie będą jadły.
So whatever you do with your probiotic product, if you want to spray it on, make sure you have the right ingredients, the right flavor, the right technology behind it, so the palatability can be met.
I w produktach probiotycznych, które chcemy rozpylać na karmie, musimy się upewnić, że mamy odpowiednie składniki, odpowiednią technologię, żeby zapewnić odpowiedni smak tej karmy dla zwierząt.
S C D product, uh, we developed has shown palatability improvement actually when you spray it on or add it in particular food, whether it's dry or canned food.
Produkty S C D, które my oprowadzaliśmy, mają polepszone właściwości smakowe, kiedy dodamy czy rozpylimy je na karmie dla zwierząt, obojętnie czy z puszki, czy yy, suchej.
We were able to match a palatability increase, tested in several palatability tests.
Testowaliśmy to w kilku badaniach walorów smakowych.
Another product with great results is a skin and coat care.
Kolejny produkt to jest produkt poprawiający wygląd skóry i sierści.
We have achieved clinical results which show that special skin infections like hot spots, like lesions caused by pathogen bacteria cleared up within a very short period of time, usually within ten days or less, and started healing.
Mamy wyniki badań klinicznych, które pokazują, że niektóre infekcje skóry, zmiany patologiczne w skórze, które są powodowane przez bakterie patogenne, ustępowały po bardzo krótkim okresie czasu, zazwyczaj było to dziesięć dni albo mniej, i zaczynały się goić.
This is very powerful, and the biggest issue we actually have is how can you claim it without being targeted by the F D A for being a medication?
To jest naprawdę bardzo potężne narzędzie i największym e, pytaniem było to, jak możemy to twierdzić bez zatwierdzenia przez Federalną Agencję do Spraw e, Żywności i Leków jako leku.
Because if we are seen as a medication, we all know what it means. We have to show more and more results.
Ponieważ gdyby był to lek, wszyscy byśmy wiedzieli, co by to znaczyło.
We go more and more through the scrutiny of the F D A, of the regulatory authorities, and, uh, nobody really can spend the money anymore to get the approval process for a medication.
Musielibyśmy pokazać coraz więcej, dużo więcej wyników władzom regulacyjnym, a tak naprawdę nie mamy tylu pieniędzy, żeby uzyskać zatwierdzenie tego suplementu jako leku.
So we have to be very careful what we say, and the only way to get away with it is basically say, may improve skin and coat conditions.
A więc musimy być bardzo ostrożni w tym, co twierdzimy i mówimy, że może prowadzić do poprawy w przypadku infekcji skóry i sierści.
But here again, we rely on the veterinarian to help us to spread the word, help the pet owner to understand how Powerful and how good probiotics actually are.
Natomiast weterynarze pomagają nam tutaj głosić tą dobrą nowinę, jak dobre są probiotyki, jakie korzyści przynoszą.
Another uh, positive side effect we found is when you have a dog and the dog is out in the wild, enjoys jumping into a river or a lake, comes back in, you all know the doggy smell, right?
I kolejnym pozytywnym skutkiem ubocznym jest to, że kiedy mamy psa i pies biega sobie gdzieś, wskoczy do jeziora czy do rzeki, to wszyscy wiemy, jak on pachnie, jak wróci.
So every dog has it. And why do they have it?
Każdy pies tak ma.
They have bacteria attached to the coat, to the skin, which causes this bad odor.
Dlaczego tak jest? Ponieważ mają bakterie, które są przyczepione do skóry, do sierści i te bakterie właśnie powodują ten odór.
Now, by spraying the dog regularly with the skin and coat product, will eliminate those bacteria over time.
Jeżeli spryskamy psa regularnie naszym produktem do skóry i sierści, doprowadzimy do eliminacji tych bakterii po pewnym czasie i nie będziemy mieli już tego zapachu mokrego psa.
And no surprise, you're not having this doggy odor anymore. So I encourage everybody to try it.
Zachęcam wszystkich, żeby sobie to wypróbowali.
Try it with an S C D product or try it with any liquid probiotic you get your hands on, spray it on the coat, you will see a difference and smell a difference.
Proszę wypróbować produkty S C D czy jakiekolwiek inne płynne probiotyki, które Państwo będą mieli. Proszę spróbować rozpylić to na e, sierści psa. Zobaczą Państwo różnicę i na pewno poczują Państwo różnicę nosem.
Uh, another product where we had positive results is cat litter.
Następny produkt to jest produkt do kocich kuwet.
Cat litter can. Those who use litter boxes know how bad they can smell, and nobody wants to really scoop it out on a regular basis or replace it on a regular basis.
Ktoś, kto korzysta z kuwety, wie, jak ona może czasami śmierdzieć i nikt nie chce tak naprawdę jej regularnie wymieniać czy wyrzucać tych stałych odpadów z kuwety.
By spraying a probiotic solution onto the litter will significantly reduce the odor over time.
Jeżeli zastosujemy probiotyki w tej kuwecie, znacząco obniżymy e, nieprzyjemne zapachy.
Try it out. It was tested several times and it works.
Kilka razy to wypróbowano, proszę samemu spróbować, to naprawdę działa.
Finally, there's another product, and here the results were uh, to date not conclusive, but we have enough anecdotal evidence that it works the press way for the press.
Mamy jeszcze jeden produkt i tutaj wyniki nie były jeszcze ostateczne, ale mamy dość dużo wyników, żeby powiedzieć, że świetnie to się sprawdza.
Uh, it makes only sense that when you spray probiotics into the cavities of a dog's mouth or a cat's mouth, that the bacterial flora will change for the better.
Kiedy y, spryskamy jamę ustną u psa czy u kota, flora bakteryjna zmienia się na lepsze.
Uh, it is very difficult to measure the mouth odor effect, and that's why the results to date are not yet conclusive, but we are still working on this.
Bardzo trudno jest to zmierzyć, zmierzyć ten efekt nieprzyjemnego zapachu i dlatego jeszcze nie mamy ostatecznych wyników, ale pracujemy nad tym, jak to y, opowiedzieć, jak to ilościowo przedstawić.
And finally, there is an equine product. Uh, it only makes sense to offer a similar product to horses.
Podobny produkt mamy dla koni, który jest dodawany do paszy i wywiera podobne efekty jak na wszystkie inne zwierzęta, o których mówiliśmy dzisiaj.
Uh, it is added to the food and uh, has similar effects as in all the animals we talked about. So, uh, in conclusion, yes, there is a big market out there.
Podsumowując, tak, rzeczywiście rynek jest wielki.
Uh, it has proven benefits using probiotics in pets. The only big critical challenge we have is how do we get it into the pet?
Stosowanie u zwierząt probiotyków wykazało korzystne skutki. Największym rozwiązaniem jest, jak wprowadzić te probiotyki do organizmu zwierzęcia i potem,
And then finally, uh, if you are struggling with this as a licensee or as uh, somebody who would like to be in the pet business, uh, please approach S C D or shoot me an email and we can talk about it.
jeżeli ktoś jest licencjobiorcą, czy ktoś, kto chciałby zajmować się akcesoriami dla zwierząt, proszę wysłać do mnie maila czy do S C D i możemy o tym porozmawiać.
Thank you very much.
Bardzo dziękuję za uwagę.